Witam serdecznie, przyszła do mnie nowa przejściówka do drona. Teraz mogę ładować 3 baterie, nie spędzając przy nich czasu, bo wtedy to było tak, że tu mamy standardową ładowarkę. Podpinaliśmy jedną baterię, no i ona ładowała się, napełnił się pasek, trzeba było przyjść tu, sprawdzać to i podłączać kolejną. A dzięki temu urządzeniu możemy podpiąć wszystkie bateryjki, że tak powiem, no wszystkie trzy, że tak powiem, na raz. Ja mam 4, żeby nagrywać pełne mecze piłkarskie, żeby mi baterii starczało. No i ona sobie wybada poziomy. Zobaczycie teraz, co się stanie. Nie ładuję jednocześnie na raz, bo to było za duże obciążenie, ale jak jedną naładuję, leci kolejną, tak jak to mam w kombo w zestawie tego mniejszego drona. No i zobaczmy sobie. Tak jak widzimy, sprawdza baterię. Teraz tą sprawdza, teraz tą zacznę sprawdzać, ile mam poziomu naładowania. I zaraz powinien się zacząć pierwszy cykl ładowania jednej baterii. No i jedzie.